Nasza firma powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Zajmujemy się projektowaniem maszyn i urządzeń nietypowych oraz rozwiązywaniem problemów technicznych w zakładach przemysłowych.
Skąd pomysł na palnik? Sami użytkowaliśmy palniki dostępne na rynku, jednak nie spełniały one naszych oczekiwań.
Opracowaliśmy więc w dwa tysiące dziesiątym roku własny produkt – palnik na pelet. Nasz palnik jest wygodny w użytkowaniu i bezobsługowy. Główne założenie konstrukcyjne polega na obrocie komór zewnętrznej, to jest nadmuchowej, oraz paleniskowej, znajdującej się wewnątrz. Obrotowy ruch obu komór powoduje, że palnik cały czas oczyszcza się samodzielnie z wszelkich zanieczyszczeń. Dla użytkownika oznacza to, że palnika nie musi w ogóle czyścić. Ponieważ komory cały czas się obracają, niezwykle istotne z punktu widzenia konstrukcji jest łożyskowanie. To jest nasz autorski projekt stworzony tak, aby zapewnić jak najdłuższą bezawaryjną pracę palnika. Warto tu wspomnieć również o bezszwowej komorze spalania. Wydawałoby się detal techniczny, ale dla trwałości urządzenia ma to również ogromne znaczenie. Z kolei nowatorska modułowa budowa palnika to bardzo duże ułatwienie przy instalacji i serwisie. Nasz produkt spełnia oczekiwania najbardziej wymagających użytkowników.